No halo, co jest? Chuj, 15 okrążeń, jedź 3 godziny, jeden wyścig. No je, o, nic to im nie zrobiło i mnie prześcigną teraz. No i no nie no. Ostatnia prosta Yumi, mamy to, no. O, what the fuck?
Że nie wytrzymam, zaraz wypadnę stąd, zginę w pizdu. Ty, że nie wytrzymam, no kurwo!
No i zginąłem.
<laughs> Jaki jestem chujowy.
Leciutki taki smog to był tak zwany, taki... No to też. No to też, no. <laughs> O, no kur...
Ja pierdolę.
Kur... O.
Chłop mi wjeżdża w dupę. O, shit, co jest?
No siema elo, z tej strony Kokos. Witam was w kolejnym odcinku z Need for Speedunga. O, powracamy do tego przepięknego, wyścigowego świata, aby przejąć nad nim władzę, tak jest. O, nieważne, tak jest, powracamy, aby kontynuować kolejne wyścigi na terenie 21 ulicy akurat w tym przypadku, bo zostało nam co najmniej jeszcze kilka wyścigów do zrobienia, ale zanim zaczniemy je wykonywać, to uwaga, uwaga, podobno można wejść tutaj w nasz zespół, no i stuningować samochody naszych pomocników, przecież to jest niemożliwe, ty, ale faktycznie można, tuning, what the fuck, man. I podobno to jest za darmo. Nie no, lepiej być nie może, no lepiej być nie może, no cóż, aż żal byłoby nie ulepszyć i w ogóle chyba możemy po prostu nacisnąć najlepsze osiągi i to automatycznie mi chyba wykupi wszystko, także git. Także to zrobimy, oh yeah. Możemy też chyba wygląd tych samochodów zmieniać, ale niekoniecznie chce mi się w to bawić teraz. Jeszcze poza odcinkiem pozmieniałem ustawienia tuningu naszego wozu, aby no nieco lepiej się nim jeździło. Tu generalnie te opcje poustawiałem trochę inaczej, no i póki co jest git, póki co jest git. No a my zaczynamy kolejne wyścigi. Myślę, że zaczniemy od tych tutaj, z tej strony mapy. Wytestujmy, jak Yumi będzie jeździć po tych całych upgrade'ach. Zobaczymy, czy tym razem będzie się w końcu do czegoś nadawać. No nie wiem, no nie wiem, zobaczymy. Mamy tu wyścig z samymi chyba muscle carami, jakimś Mercedesem, what the fuck, man, o. Co jest?
Dobra, Yumi, posłuchaj, musimy to wygrać. No co ty kurwa robisz?
Musimy to wygrać, nie ma innej opcji, rozumiesz? Poustawiałem kilka tam ciekawych opcji, między innymi zwiększyłem moc nitro i tak dalej. Powinno się jeździć nieco lepiej, też nieco bardziej skrętny jest ten samochód i generalnie w ogóle to jestem najlepszym ścigantem po tej stronie Jarugi, ale to chyba wszyscy dobrze wiemy. Yumi, nie masz opcji, Yumi, nie masz żadnych szans mnie nawet prześcignąć, skauciszem, który ma jechać przede mną i pokazywać mi skrótasy, ale póki co wjeżdżasz w jakichś frajerów.
Ścignąć, mimo że jesteś
Co ty robisz? Z kim ja pracuję? Co to ma być? Co to za amatorszczyzna? W Klepcum Crew nie godzi się coś takiego. O, no, what the fuck? Jeszcze policja będzie mnie ścigać. No, god damn it, zostaw mnie, jadę tędy.
To fuck, gdzie ja jadę?
Dobra, spróbujemy ukończyć generalnie te wyścigi, zobaczymy, jak to będzie. Zastanawiałem się też nad ulepszeniem właśnie fury na ten poziom drugi, tylko też patrzyłem, jakie mam odblokowane ulepszenia i nie mam ich za wiele niestety z tego poziomu drugiego, więc w sumie nawet się nie opłaca chyba póki co kupywać nowej fury, póki nie mam nowych ulepszeń odblokowanych. Jebać policję! Dobra, Klapcun Crew wygrywa,
No wiadomo, wiadomo.
Tylko jeszcze mnie policja ściga, no god damn it. O, chwila, dobra, możemy rozdupcyć tego rożka lodowego. O, no to fuck. Dobra, spróbujmy jeszcze tym frajerom uciec, no i zaczniemy robić kolejne wyścigi. Tylko zanim ja im ucieknę, to pewnie miną z
3 tygodnie, no what the fuck, man.
No ale tu ponczusia na przykład mogę strącić i zabić kilku, kilku niewiernych policjantów.
Giń, o, Giń, powiedziałem, oh shit.
What the fuck? No god damn it, no im się nie da uciec, jebać znaki drogowe.
I ciebie też, śmietniku, wracaj tu. Giń, no kurwa.
Nie da się w nich trafić, no nie da się w nich trafić, nie da się ich zabić, nie da się z nimi nic zrobić. O, giń! O! No i chuj, no i chuj, sam zginąłem, sam zginąłem, to jest koniec, to jest koniec. Nie no, ja nie wiem, jak uciekać tej policji, autentycznie to jest niemożliwe. Niemożliwe, żeby jej uciec, no. O, what the fuck, zostaw te znaki drogowe. Czy ktoś ci pozwolił ich dotykać?
Giń!
Oh yeah. Dobra, zabiłem policjanta i odciąłem dostęp wody dla całej tej dzielnicy tego miasta. Jak na terrorystę przystało. O yeah, czekaj, co? O, dobra, chwila, bo tam idzie policjant, trzeba zawrócić. Dobra, może w końcu uda mi się uciec, chociaż nie wiem. O, ty, ale trafiłem, what the fuck. Dobra, udało się uciec w końcu. O, co jest?
Kurwa, zaś mnie atakują jakieś śmietniki, no.
Oni się nadal nie nauczyli, nadal się nie nauczyli, że z Klapcem Crew się po prostu nie zadziera. Tak jest, Yumi, to jest.
Trzeba im pokazać, gdzie ich miejsce.
Nie no, już od razu pierwsze pozycje zajmujemy. O, ty szmato, no. A dobra, bo to jest ten, próba prędkości, to okej. Nie ma problemu w takim razie, nie ma. O. Szybkie zwycięstwo, gdyby jeszcze mi nie wjeżdżali pod koła, ty kurwy giń! O. Dobra, na szczęście Yumi znowu mnie wykieruje do zwycięstwa, to mi się podoba. Znowu nie muszę nic robić. O, znowu nie muszę nic robić, o to chodzi.
Dobra, jadę za tobą, Yumi,
musisz mnie poprowadzić do zwycięstwa, wszystko w twoich rękach. O, dobra, łatwo. Jestem pierwszy, kurwa,
pierwszy jestem. Szybko muszę to zwyciężyć.
Ty, niemożliwe, że ja tak No halo, co jest? O, ty, nie trafiłem w nią jeszcze.
Ja pierdolę, jestem mistrzem kierownicy, ja bez znaki drogowe, co się dzieje?
Dobra, 184, ty jestem pierwszy jakimś cudem, albo nie, jednak drugi, jednak trzeci, kurwa, co jest? Dobra, ale i tak wygrałem, jakby nie ma innej opcji. Tak jest, Klapcun Crew ponad wszystko. Zwyciężył członek zespołu, no jak zwykle, ja jestem śmieciem i przegrywam wszystko, nie? Jakby wiadomo, nie? Wiadomo. No i dobra, zaczynamy kolejny wyścig, tym razem jest to tor. No i oczywiste jest to, że przeciwnicy zostaną unicestwieni. Tylko dwa okrążenia, dobra, to mi się podoba, to mi się podoba. Zauważyłem, że w ogóle jak już mniej okrążeń się tutaj jeździ. Pamiętam, że w Undergroundzie to normalnie chuj 15 okrążeń, jedź 3 godziny, jeden wyścig. Oh yeah. O. No tutaj widzę, że normalnie, kulturalnie dwa okrążenia, no i to mi się podoba, to mi się podoba. Przynajmniej nie muszę całego odcinka marnować na jeden O, gincie, oh shit.
pierdolony wyścig.
Dobra, nie wiem, czy to ich zabije, mam taką nadzieję, mam taką nadzieję.
Mam nadzieję, że wszyscy zginą w pizdu, tak jest.
Dobra, póki co jest dobrze, póki co trzymam pierwszą pozycję, chociaż widzę, że jakiś frajer siedzi mi na ogonie. Nie mam pojęcia, kto to jest, ale miejmy nadzieję, że zginie.
Niech ginie.
Oh shit, ja zginę ewidentnie.
Jebane Volvo, no.
Dobra, ale na szczęście mam całkiem sporą przewagę, także nie ma żadnego problemu. O, to dobra, elegancko, trzeba wieżę ciśnieniową mi spierdolić na łeb. Nic to im nie zrobiło i mnie prześcigną teraz. No i no nie no.
Cały plan uległ zniszczeniu. Dlaczego?
Przecież było tak idealnie. Dobra, spokojnie, wszystko pod kontrolą, póki co jest dobrze. Na razie wygrywam, nikt nie chce mnie tutaj prześcignąć. Yumi to nawet nie wiem, czy w ogóle uczestniczy w tym wyścigu.
Bo jej prawie w ogóle nie widać.
Ale nie jest mi ona potrzebna, bo i tak wygram ten wyścig na własną rękę.
W końcu jestem mistrzem.
Kierownicy szmato, o! No what the fuck, no co you're okay, no what the fuck man. Albo woman, o, w tym przypadku akurat. Tak jest, tak jest, dobra, wygrywamy ten wyścig Yumi.
Wygrywamy to, rozumiesz?
Nasza koalicja wyścigowo zwyciężana zwycięży ten wyścig? O!
Kurwa, nie! Yumi, wracaj tu, proszę cię, nie zostawiaj mnie. Nie zostawiaj mnie.
Dobra, póki co jest git, jadę 230 km na godzinę jakimś cudem. Nawet nie sądziłem, o kurwa, co jest? Nawet nie sądziłem, że ten samochód da radę się do tylu rozpędzić. O halo, co jest?
Wracaj tu, szmato, jebać znaki drogowe.
Tak jest. Ostatnia prosta Yumi, mamy to, no. O, what the fuck? Jak ją wyjebało z prosy, co jest? Przecież ona jedzie 400 na godzinę, what the fuck, dobra, no nieważne. Nie żebym miał z tym problem oczywiście jakiś, że ona wygrywa wyścigi, a nie ja, no what the fuck.
Przecież to ja jestem liderem Klapcun.
Crew i przyjmujemy kolejne terytorium 21 ulicy i odblokowujemy Forda Mustanga GT. Okej. Mamy już całkiem spory teren przejęty, nie powiem, że nie. Także no cóż, Klapcun Crew nie zatrzymuje się, nie zatrzymuje się, no i leci z kolejnymi wyścigami. Tym razem mamy próbę prędkości, gdzie no oczywiście oponenci zostaną tutaj totalnie, totalnie zdeklasowani, tak? Jakby nie ma innej opcji, tylko jeszcze jakby mi nie wjeżdżali kurwa pod koła i nie blokowali mnie. No what the fuck man, co to za jakieś oszustwa? Oh shit, ty, ale się wstrzeliłem idealnie.
Dobra, czy będę pierwszy w końcu? 108...
Nie, czekaj, co? 186, dobra, nieważne.
Jestem pierwszy jakimś cudem na drifcie, tak jest.
Jak ja to zrobiłem? No wiadomo, ty Yumi mnie prześcignęła, no nie, no co jest, przecież ona na
Aksach popierdala, co to ma być?
No, what the fuck, jak ja mam to zwyciężyć? O, what the fuck. Dobra, ważne, że jesteśmy pierwsi jako Klapcun Crew, tak, jako drużyna, to jest najważniejsze w tym wszystkim. Sukcesy Klapcun Crew nas opisują tylko, tylko i wyłącznie. Oh shit. No i co, to koniec? To już wygraliśmy? To naprawdę tak szybko? What the fuck, man? Dokładnie.
Zbyt proste to jest, no bitch, please. Oh, what the fuck.
Yeah. No i mamy kolejny wyścig, tym razem nie powiem wam, co to jest, bo kurwa nie mam pojęcia. No, okej. Punkt kontrolny, no dobra, czyli to samo, tylko tym razem znowu w samotności.
Bez oponentów.
Będę kończyć te wyścigi.
Dlaczego? Dlaczego?
No dobra, generalnie z tego terenu 21 ulicy zostało nam niecałe chyba 6 wyścigów do ukończenia. O shit, włącznie z tym. Czyli no niewiele, no niewiele. No i będziemy mieli przejęte kolejne, kolejne terytorium. Następnie będziemy musieli się zabrać chyba za TFK. TFK! O shit. No i strzelam, że oni jeżdżą egzotycznymi furami. Jako że Bushido jeździli tuningowanymi, 21 ulica tymi muscle carami, no to strzelam, że no jednak ostateczni przeciwnicy będą jeździć egzotycznymi furami. Nie jestem pewien, czym będzie ten Dariusz jeździć. O, what the fuck, no ty strażaku, co jest? Dariusz chyba też jeździ egzotycznymi, chociaż nie wiem w sumie, do czego się te Audi zalicza, ale tak strzelam. No ale cóż, Klapcun Crew stanie na wysokości zadania, tak jest. Nieważne, jakiego oponenta nam rzuci los pod koła.
To i tak zwyciężymy jako Klapcun Crew.
Tak jest. Wiadomo, wiadomo, nie ma innej opcji, nie ma innej opcji. W ogóle muszę tego spowolnienia zacząć używać, bo kompletnie go nie używam, podobnie jak w Most Wantedzie. What the fuck. Ale po co mi jakieś ułatwienia, tak? To jakbym na haksach.
Popie, oh shit.
Oh god damn it. No i mamy ostateczny punkt kontrolny, czy coś tam, nieważne. No i wygrywamy ten wyścig, oh yeah. No i teraz zrobimy sobie drifcik, tylko what the fuck, czemu zaś jest jakaś cutscenka? Czyżby 21 ulica miała tutaj jakieś problemy do tego, że przejmuje ich tereny? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, ale muszą być oni gotowi.
Gotowi na wpierdol.
Tak jest, doskonały start na drifcie kanionowym. Ty, ale tego kanionowego driftu to już dawno chyba nie robiliśmy. Tak mi się wydaje, że gdzieś. Oh shit, no god damn it, no przecież tego się kurwa nie da zrobić.
Że nie wytrzymam, zaraz wypadnę stąd, zginę w pizdu. Ty!
Nie, spokojnie, spokojnie, nie ma co tutaj, wiecie, panikować, tak? Wszystko, wszystko pod kontrolą.
Po prostu ta fura jest za szybka, no nie da się, nie da się.
Ale póki co jestem pierwszy, także git. Oh shit. O, nie wiem, jakim cudem ja to przeżyłem. O, oh shit. O, no god damn it. Czy to się nie da tego wyprowadzić, no jak już lecę bokiem. No nie da się tego. No dobra, ale i tak jestem pierwszy, jakby nie ma żadnego problemu z tym. Mimo że jestem tragiczny, to i tak jest git. <laughs> No jest. Nie no, jestem przecież królem driftu, tak? Jakby ten tytuł nie został mi nadany bez powodu. To jest raczej dosyć oczywiste, oczywiste.
Jestem kurwa królem driftu, tak jest.
Tak jest. Nie ma innej opcji, no nie ma innej opcji. Tutaj se jadę 200 tysięcy kilometrów na godzinę na nitrze, człowieku, bokiem, oh shit, no. Dobra, nie, to ewidentnie zbyt duża prędkość, tak? Zbyt duża prędkość. No god damn it, no przecież nie da się odbić, no nie da się odbić. Dobra, ale i tak wygrałem, tak, git, <laughs> tak jest. Król driftu jest tylko jeden, no jej. Klapcun Crew wygrywa, no i przejmujemy kolejne już przedostatnie terytorium, oh yeah. Zawieszenie poziom drugi, no i w końcu mamy poziom drugi, jakieś ulepszenia. Na pewno się przyda. No i mamy kolejny wyścig, znowu próbę prędkości, ale tym razem z oponentami, także zapowiada się ciekawy wyścig, oh I tak jest. Szmatławce, mam nadzieję, że jesteście gotowi na wpierdol, tak jest. What the fuck, czy ona przyjebała właśnie w ścianę, czy mi się tylko wydaje? <laughs> Moja szkoła, tak jest. Czekaj, co? Jakim cudem ona jest pierwsza? O co tu chodzi? What the fuck?
Przecież Yumi to na haksach popierdala jak nic.
Ale na szczęście jest po mojej stronie, <laughs> także git, tak?
Drift, szmato, o.
O, witam panie władzo, proszę się niczym nie przejmować. Wcale nie prowadzimy tutaj w środku nocy nielegalnych wyścigów.
Wcale tak nie jest.
Ty, no czemu jestem tak... O kurwa. No god damn it, no co ty robisz tak? No what the fuck.
Czemu jestem tak tragiczny? Przecież bez Yumi to ja bym nigdy nie wygrał tych wyścigów.
Gdyby nie ona, bym był nikim. No ale tak to już działa, tak to już działa, tak. Szybciej tracisz punkty? Jak to? No przecież ona i tak wygrała, to w sumie nieistotne, tak? Nieistotne. <laughs> Tak jest i tak wygraliśmy. Oh yeah, to mi się podoba. No, dobra, lakier chromowany odblokowałem, zajebiście.
Jesteś ze mnie dumna, Yumi? Mam nadzieję, że tak.
Dobra, ja jadę w drugą stronę i wtedy im ucieknę. <laughs> Tak jest, 200 IQ, nikt na to jeszcze nigdy nie wpadł. O tak, geniusz, geniusz zbrodni to ja. Momentami samemu jest mi ciężko podziwiać mój intelekt. <laughs> Tak jest.
Mój geniusz.
Dobra, ale muszę się schować, bo w ogóle ten pasek nie zjeżdża w dół. Uje, no i szybka ucieczka. Mamy to. No i cóż, został nam ostatni teren, ostatnie trzy wyścigi tutaj z tej strony i później będziemy jeszcze mieli do zrobienia te wojny wyścigowe tutaj. O, what the fuck, man. Także tym na pewno się zajmiemy, no ale póki co ukończmy te trzy wyścigi. To nie wiem, co to jest, chyba też drift, tak mi się wydaje, ale nie wiem, przekonamy się za chwilę. No oczywiście, że tak, no i oczywiście wszyscy dobrze wiemy, że no bez najmniejszego problemu ukończę ten wyścig, bo w końcu jestem
Kurwa królem driftu.
Tak jest, tak jest, oh yeah. O, ty dobra, nie wiem, bo w sumie zajebałem dupskiem o te barierki, ale i tak dostałem punkty, trochę dziwne, ale no dobra. O shit, no czemu jakiegoś boosta dziwnego dostaję nagle na koniec? No o co tu chodzi? No what the fuck is this shit, man?
Przecież nie wytrzymam, no kurwa!
No i zginąłem, no i koniec, koniec kariery wyścigowej. Dobra, tego nie było, okej? Tego nie było.
<laughs> Jak jestem chujowy. <laughs> To jest niemożliwe. Dobra, <laughs> spokojnie.
Spokojnie, bo ja po prostu wyszedłem z sprawy, tak? O, ty, pana, nie straciłem punktów, przecież jestem jakimś mistrzem driftu chyba. Tak zwanym królem driftu, tak jest.
Kurwa, no przecież to jest tragedia <laughs> jakaś. Nie wytrzymam. Kurwa, gorąco mi.
Nie, dobra, to jest niemożliwe. No, przecież jak koniec poślizgu, jakie uderzenie w mur, to kiss the wall tylko był leciutki. Leciutki, taki smog to był tak zwany, taki... No, to też. No, to też, no. <laughs>
O, no kur... Ja pierdolę.
Dobra, teraz się skupiam, nie? Bo jakby odwalam jakieś dziwne rzeczy, a nie powinienem tego robić, powinienem się skupić.
Skupić i to, kurwa, wygrać.
Teraz to robię, teraz to robię, przysięgam, przysięgam. Patrzcie to.
Yeah. Why they like me so?
Kurwa.
Bitch, you talk too much.
I move in the snow. Tell me what's the rush? You don't know me well. I
Oh shit, ty chyba
Ogarnąłem, chyba już wiem, o co chodzi.
belong in hell. All the shit I did.
Jestem królem driftów.
Ty nie, ale już ogarniam, już ogarniam, już wiem, o co chodzi, bo to totalnie dziwnie działa. Jak widzicie, jak klikam gaz, to nagle mnie tak jakby przesuwa do przodu po prostu i nie powinienem go trzymać, tylko tak pulsacyjnie, no chuj mi w dół, pulsacyjnie, taktycznie naciskać i wtedy jest dobrze, wtedy jest dobrze, wtedy już, tu już wiem, o co chodzi, już wiem, o co chodzi, jestem mistrzem, zabiję się, zabiję się, przysięgam. Dobra, jestem królem driftu. No, zaś mnie atakują, no co to ma być? Co to być?
Kurwa ma być?
Dlaczego? Dlaczego akurat atakujecie Klapcun Crew? Przecież to się nie godzi. Dobra, no to co? Jadymy, tak? Jadymy. Szybkie zniszczenie oponentów. No i tyle, no i tyle, tak? Yumi, Yumi, wracaj tu, kurwa. Dobra, zdupcę im na dach jakiś daszek. Niech giną. Niech giną. Dobra, to mamy tor generalnie chyba, tak mi się wydaje, no bo mamy w końcu dwa okrążenia. Póki co mamy całkiem niezłą przewagę tutaj wraz z Yumi, także wydaje mi się, że bez najmniejszego problemu obronimy ten teren. No ale to było wiadomo od samego początku, tak? Oh shit. Dobra, mamy pierwsze okrążenie. Także git, także git. Oh shit. No i uwaga, uwaga, mamy to. Oh yeah. Jak wiele nam wyścigów zostało? Chyba maksymalnie jeszcze jeden, tak mi się wydaje. No i to już będzie koniec. 24 Street bitch. A, dobra, jednak dwa wyścigi jeszcze, no okej. No dobra, ale to i tak szybko pójdzie, tak szybko pójdzie. Wszyscy dobrze o tym wiemy. Oh yeah. Tak jest.
Yumi, posłuchaj, musimy to wygrać, rozumiesz?
Rozumiesz to? Ty, ale chyba faktycznie lepiej jeździ niż poprzednio. Znaczy, no wiadomo, że popierdala na haksach, jakby to jest oczywiste, tak? Ale i tak, ale i tak. To jest też ciekawe, że w sumie nie muszę na upgrade'y i fury wydawać żadnych pieniędzy. To jest dosyć, no, ciekawe, ciekawe. Chociaż i tak budżet mam ogromny, bo w końcu wygrywam każdy wyścig, tak? Ej, halo, co jest? Wracaj tu.
Śmieciu, o, nie wyprzedzaj mnie, proszę cię.
Samson, skurwysynu, wracaj tu. Nie wywiniesz się. No kurwa, co jest? Przecież przez te budki telefoniczne nie da się przejechać, no co to jest? No god damn it, no co tu się dzieje? Wrzucają mi wozy strażackie pod koła, no przecież nie wytrzymam. No i cóż, kończymy ten wyścig na pierwszej pozycji, tak Klepcung Crew ponad wszystko, wiadomo, wiadomo, tak jest. No je, no i mamy przejęte ostatnie terytorium, no i co? Panno Angie, czy jak ona tam miała? Nie wiem.
Coż ma to? O.
I'm tired of watching you. It's about time we did this.
Aha.
You want Kempton? Come get it.
Compton.
You gotta beat me in the city, and then I'll take you on in the canyon.
Pewnie. O!
Chłop mi wjeżdża w dupę. O, shit, co jest?
Dobra, ale to... O, mamy tutaj ten ostatni wyścig z szefem, ale to nie jest ostatni wyścig w tym mieście, bo mamy jeszcze co najmniej tutaj kilku oponentów, z którymi trzeba będzie się zmierzyć. W ogóle dlaczego ja się ścigam z jakimiś Porszakami, z jakimiś Mustangami, gdzie ja jeżdżę Nissanem z 92? No what the fuck, man. Przecież to jest wiadome, że oni nie mają żadnych szans. <laughs> Tak jest. Czaicie tą grę słów, że oni, że przeciwnicy i że oni, czyli najprawdopodobniej ten demon, który jest na mojej masce.
Chyba, to już nie wiem w sumie. O, jestem geniuszem, tak jest. O, dobra, czy Yumi wygrywa? No oczywiście, że wygrywa, przecież ona na takich haksach popierdala, przecież to jest żart jakiś, to jest niemożliwe. Przecież ja nie muszę nic zrobić, nie? Ja mogę stać po prostu na mecie i czekać, i czekać, aż ona wygra mi wyścig. No, wydaje mi się, że te skauty całe w tej grze jako pomocnicy są chyba najmocniejsi, najbardziej OP, bo wydaje mi się, że gra działa w taki sposób, że no jakby musi sprawiać, że ci pomocnicy muszą w momentach niektórych wystrzelić jak z procy, aby nas wyprzedzić i pokazać nam po prostu trasę, chociaż nie wiem, gdzie teraz jest Yumi akurat. Gdzieś tam jedzie w tłumie, ale tak strzelam, że tak działa ta mechanika mniej więcej i że no Yumi to popierdala 300 km na godzinę.
W sekundę.
No shit, kurwa, gdzie ja jadę, co jest? Ale nie żebym narzekał, tak? No.
Yumi, co ty robisz?
Tak to już działa chyba, tak to już działa. No ale cóż, wygrywamy ostatni wyścig na terenie 21st Street, bitch. No i mnie atakują jakieś rotory, no.
What the fuck, man?
Jeszcze się niczego nie nauczyliście, śmietniki. Nigdy wam się nie uda zwyciężyć. Nigdy, tak jest. Nie ma innej opcji, doskonały start, no i ciśniemy, tak, ciśniemy, wiadomo.
Nie, pominąłem skrutasa, tylko nie to.
No wiadomo, że jestem pierwszy, no wiadomo, jakby nie ma innej opcji, tak, jakby wiadomo, tak, jakby. No i cóż, w sumie ukończyliśmy już wszystkie wyścigi w tej dolnej części mapy, no mamy jedynie jeszcze ten wyścig odnośnie bronienia naszego terytorium do ukończenia, no ale tak to już mamy chyba wszystko. No i pozostaje nam jedynie pojedynek z Angie. Myślę, że najpierw ukończymy sobie ten wyścig, który mieliśmy wcześniej ukończyć, czyli w naszym terytorium ten cały wielki wyścig, czy coś tam, czy te wojny wyścigowe, nie pamiętam jak to się nazywało, no ale wiecie o co chodzi. Ukończymy sobie najpierw ten wyścig na naszym pierwszym terenie, który zabraliśmy od Bushido. No, what the fuck, no Yumi, co ty robisz? No a później zniszczymy Angie z 21 ulicy, tak jest. Na ulicy to ona później będzie musiała mieszkać, tak jest. No i uwaga, uwaga, kończymy zaraz ten wyścig. Oh yeah, tak jest. Klapson Crew ponad
wszystko, szmato, tak jest.
Oh yeah, no i w sumie to mamy wszystko chyba, tak mi się wydaje. No i cóż, ja bym chciał zobaczyć, jaki mam budżet. No całkiem spory, 243 tysiące, no można całkiem niezły upgrade'ik tutaj wykonać. Nie powiem, że nie, nie powiem, że nie, no ale jak widać tutaj już wszystkie rzeczy mamy ulepszone i nic więcej z tym samochodem nie zrobię, póki nie ulepszę go do poziomu drugiego. No ale żeby ulepszyć naszą furę do poziomu drugiego, będziemy musieli wykupić którąś z tych fur. Tak się w sumie zastanawiałem, co by było najfajniejsze. No jest tam Mazda, ale tak szczerze to tak średnio ona mnie ciekawi. Myślałem bardziej nad tym Golfem jednak, no jakby Golf to jest Golf, tak? Jakby no ciężko tutaj się kłócić, jakby mamy jeszcze niby tego Eclipse'a, mamy to coś, mamy Mustanga, no ale jednak no Golfik, no Golfik. Poza tym już mam pewien pomysł na tą furę, nie kosztuje ona jakoś super dużo, patrząc na nasz budżet, jedynie 40 tysięcy. Może nie jest to najlepsza fura z tych drugopoziomowych, ale chyba najciekawsza z tych wszystkich, tak szczerze. I mam też pewien właśnie pomysł na nią, ale to tym zajmiemy się w następnym odcinku. W następnym odcinku najprawdopodobniej ulepszymy naszą furę, no i zaczniemy robić ten oto tutaj wyścig, czyli wojny wyścigowe. Nie jestem pewien, na jakiej zasadzie to jeszcze działa, ale to no, przekonamy się później.
No ale cóż, póki co mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, no i widzimy się w następnym. Siemano.
Boże.